Najlepsze drużyny turnieju zagrają dziś w finale. Fani nie mogą się doczekać. Kto wygra nadchodzące spotkanie? Halo, witamy! Mam nadzieję, że nas dobrze słychać. Ze stadionu pozdrawiają Tomasz Smokowski oraz siedzący tu obok mnie Jacek Laskowski. Zapraszamy na mecz, który zdarza się tylko raz w roku. Na finał UEFA Europa Conference League. Drużyna A Z Alkmaar zmierzy się z zespołem Pogoni Szczecin.
Wielki finał, ukoronowanie starań tych dwóch zespołów. Cały sezon grali, mając na głowie i ligę, i krajowy puchar, i rozgrywki europejskie. I teraz dotarli tu, na ten stadion, na którym poznamy tegorocznego triumfatora UEFA Europa Conference League. Mam nadzieję, że widowisko dorówna stawce tego meczu.
Dobre teraz zachowanie między słupkami. Dyskusje na temat sytuacji tego zawodnika rozpalały ostatnio internet do czerwoności. Jego szybki powrót po przerwie wymuszonej kontuzją cieszy kibiców jego zespołu, a martwi rywali. To jeden z najlepszych graczy tej ekipy.
Tak, bez niego było ciężko, ale szczęśliwie leczenie urazu nie potrwało zbyt długo. Sztab medyczny zrobił co mógł i już po paru tygodniach możemy oglądać go ponownie w wyjściowym składzie. Oby tylko kontuzja się nie odnowiła albo co gorsza pogłębiła.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Czy będą prowadzić? Tak, gol! Mamy otwarcie wyniku w tym finale!
No, teraz nam się tutaj dopiero zrobi mecz. Myślę, że możemy spodziewać się kolejnych bramek. Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga dwóch na jednego. To musiała paść bramka.
Ach, radość na twarzy trenera świadczy o tym, jak wiele pracy i serca wkłada w tę drużynę. Na pewno cieszy się z tego prowadzenia.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Benedikt Cech. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Oczywiście chcą tu wyrównać, ale mądrze, z rozmysłem przygotowują tę akcję. I udało się zablokować. Ładne teraz zagranie za plecy obrony. Rzuca teraz w szesnastkę. Tak, bramka! Odskakują tym golem. To już dwie bramki prowadzenia. No to szanse na końcowy sukces są naprawdę bardzo realne.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Jeśli ktoś choć raz w życiu stał na bramce, to wie, że w takiej sytuacji jest się bez szans. Powiedzmy sobie to jasno, bo co można tu zrobić, kiedy się staje w obliczu dwukrotnej przewagi liczebnej?
dwa do zera. Gramy dalej. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Rzut rożny dla Pogoni. Daleka piłka z rogu. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. Strata piłki teraz. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Ależ teraz pech! Piłka wychodzi jednak poza boisko.
Zabrakło trochę szczęścia, kilkanaście centymetrów niżej i mielibyśmy gola, ale dobre, mocne to uderzenie. Może następnym razem.
Decyduje się na strzał! Ale ze spokojem teraz broni to uderzenie. Łatwizna dla bramkarza tej klasy. Uwaga, górą teraz podanie. I rzut wolny. Ale przynajmniej nie ma kartki. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje Tomku na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko.
Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Uwaga! Musi to trafić! Ale był czujny, brawo! Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Co wyjdzie z dośrodkowania? Mogło być groźnie, ale nie będzie. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. I teraz centra w szesnastkę. No cóż, zaliczmy tę główkę do statystyki strzałów, ale nie w światło bramki, więc zagrożenie było średnie. dziesięć minut do końca tego meczu. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle, chce to wykorzystać. Czy trafi do siatki? Nic z tej wrzutki nie będzie. Dobre wybicie. Wrzuca piłkę w pole karne. Czy znajdzie trochę miejsca? I proszę, bramkarz był na miejscu. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Bez wysiłku poradził sobie z tym strzałem. Blokuje bez kłopotu.
Ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska. Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. A teraz czas na wręczenie pucharu. Już piłkarze ustawiają się w kolejce na podium. Po kolei na nie wchodzą. Zaraz nastąpi ta wielka chwila.
Długie godziny treningów, ciężkie batalie na murawie, a wszystko po to, żeby teraz na oczach tysięcy kibiców na stadionie i milionów przed ekranami wznieść Puchar UEFA Europa Conference League.
Kapitan już się szykuje i tak! Oto zdobywcy pucharu!
Strzelają fajerwerki, konfetti, wszyscy skaczą, cieszą się, w pełni na to zasłużyli swoją grą, swoją postawą, niezłomnym dążeniem do celu. Brawo, panowie!
Wielki moment dla całej tej drużyny. Być może najważniejszy dzień w życiu tych piłkarzy. Puchar zdobyty. Zwyciężczynie mogą w końcu odetchnąć z ulgą.
Na trofeum zasłużyli też ich kibice. Rzadko spotyka się na stadionach tak piękny doping, jakiego dostarczyli fani i fanki tego zespołu. A teraz cieszą się zwycięstwem wraz ze swymi bohaterkami.
To prawda, Jacku. Pora na zdjęcia. Kiedyś byśmy powiedzieli, że jutro trafią na nagłówki gazet. A tymczasem teraz za chwilę pewnie wylądują na portalach i profilach społecznościowych.
Czasy się zmieniają, ale radość i duma z takiej pamiątki pozostaje na długie lata.